Dzień dobry, witam Państwa w subiektywnym przeglądzie giełdowym. Z jednej strony starałem się co 2-3 tygodnie nagrywać subiektywny przegląd, ale z drugiej strony, tak jak chciałem zawierać w tym przeglądzie ciekawe informacje i stąd też ostatnio się wstrzymywałem z nagraniami czy też publikacjami, ale miałem kilka sygnałów, że no właśnie tym bardziej jak jest taki rynek niepewny czy niejednoznaczny, także Państwo czekają na subiektywny, lepszy, gorszy pogląd na temat rynku. Stąd też wracam po pewnej przerwie, być może z nową energią. I tytuł subiektywnego przeglądu teraz jest Rekordy na WIG pomimo sentymentu poniżej średniej. To jest właśnie ciekawe. I przechodząc do szczegółów, tutaj zwróciłbym uwagę, że z jednej strony dla mnie istotnym przybliżeniem jest zachowanie dolara, patrząc po indeksie DXY, no i dolar właśnie po okresie blisko dwumiesięcznej siły pod koniec lipca przeszedł w fazę słabości po ostatnim posiedzeniu Fedu, ale patrząc tak po bardziej technicznym okiem, widać, że stochastik zszedł do strefy wyprzedania i wystarczyło lepsze dane z rynku pracy i one w Stanach i one istotnie umocniły dolara, także wydaje się, że strona podażowa nie wykorzystała okazji, szansy na zejście na niższy poziom, a jeżeli tak, ale dane były lepsze, to na ten moment no jest, wydaje się, otwiera się okno fundamentalne na umocnienie dolara. To może mieć istotne konsekwencje dla wielu klas aktywów, w tym sensie, że silniejszy dolar to generalnie jest presja na surowce, ale też silniejszy dolar to jest niekorzystne środowisko co do zasady dla rynków wschodzących. I tutaj dla, powiedzmy, uwiarygodnienia tego stanowiska czy hipotezy, to wykres walut z regionu, czyli złoty, między innymi złoty do dolara, forint węgierski, jak i lira turecka, czy rubel rosyjski, czy korona czeska. No i widzą Państwo wzrost tych krzywych. Wzrost to znaczy osłabienie waluty w regionie do dolara i większy czy mniejszy, ale jednak trend jest tak, czy widać na ostatnich sesjach tendencję do osłabienia walut w regionie, także warto śledzić zachowanie dolara, bo to ma istotny wpływ na nasz region po różnych klasach aktywów. To, co też sygnalizuje, czyli umocnienie dolara to no aktualnie to jest czynnik wywierający presję walutową na metale, no i tu ostatnio widać pewne osłabienie na miedzi czy na srebrze, także tutaj czy złocie warto monitorować, czy jednak to jest krótkotrwałe zjawisko, czy jednak coś większego. W kontekście dolara to może warto wspomnieć, że tutaj istotnym czynnikiem jest, czy lepsze dane to z rynku pracy, to z jednej strony fundamentalnie lepsze dane dla rynku pracy, czy lepsze dane świadczące o stanie gospodarki, ale z drugiej strony lepsze dane z rynku pracy to jest ryzyko, że Fed szybciej niż do tej pory sygnalizował, może zmienić podejście i zasygnalizować warunki normalizacji czy wycofania się z luzowania ilościowego, czy też skupu aktywów i to byłby czynnik negatywny, także wydaje mi się, że trzeba pewnego czasu, żeby z jednej strony ocenić, czy rzeczywiście dolar przechodzi w nieco dłuższą fazę umocnienia, a z drugiej strony czy właśnie w Jackson Hole koniec sierpnia prezes Fedu, czy we wrześniu rynek otrzyma pewne jakieś przybliżenie co do potencjalnej normalizacji i to może być kluczowy czynnik, jeżeli chodzi o globalną percepcję drugiej połowy 2021 roku. To, co do tej pory było czynnikiem strachu, a wydaje się, że maleje jednak, czy znaczenie tego czynnika strachu maleje, przynajmniej patrząc po danych z Wielkiej Brytanii, to są statystyka odnośnie koronawirusa. Ona według z jednej strony pik czy szczyt ostatni był poniżej szczytu z przełomu 2020-2021 roku, to in plus, no a z drugiej strony modele zakładają spadek stwierdzonych przypadków, no a właśnie po statystyce z Wielkiej Brytanii czy z Indii, czy statystyka z Wielkiej Brytanii i Indii wpływała na sentyment czy nastroje inwestorów, a też istotna jest też jeszcze inna statystyka w tym sensie, że pomimo tego szczytu w ostatnich tygodniach w Wielkiej Brytanii, no to i przełożenie na liczbę osób wymagających hospitalizacji, czy też w cięższych przypadkach opieki na oddziale intensywnej opieki medycznej, to przełożenie było dużo mniejsze niż pod koniec 2020 roku, czy na początku tego roku.
co wynika z postępującej immunizacji czy też szczepień. I w tym kontekście tutaj wydaje się, że warto pilnie śledzić polską statystykę, bo z jednej strony aktualnie stwierdzone przypadki są na niskim poziomie, ale może niepokoić wyhamywanie czy wolne tempo szczepień, czy tych pierwszych, czy w szczególności pierwszej dawki, bo generalnie ten procent zaszczepienia społeczeństwa oddala się od unijnej średniej, no i to stanowi potencjalny czynnik ryzyka w średnim terminie. Z innych danych, czy z innych tym razem pozytywnych tendencji, to warto odnotować mocne zachowanie Euro Stoxx Banks, czy banków, benchmarku dla banków europejskich i podchodzenie pod lokalny szczyt tegoroczny, ale też i pod 100,0, 100,2, ale też podchodzenie pod szczyty z początku 2020 roku na 102. Także technicznie wydaje się, że to jest istotny opór, ale jeżeli on by został pokonany, to byłby silnym wsparciem. Argumentem wydaje się, przynajmniej dla banków w regionie, mogą być druga podwyżka na Węgrzech, druga podwyżka stóp procentowych w Czechach, czy też sezon publikacji wyników za drugi kwartał i w przypadku polskich banków zazwyczaj lepsze zaskoczenia, w szczególności na poziomie rezerw, czyli to znaczy, że rezerwy są niższe niż zakłada konsensus rynkowy pomimo wygasania kolejnych tarcz, co może świadczyć, że no jest lepiej niż wydawało się części uczestników rynku, ale z drugiej strony też, czy to, co też wspiera, to niejednokrotnie albo niższe koszty banków, albo mocniejszy przyrost wyniku prowizyjnego, czyli szybsze tempo poprawy wyników w środowisku blisko zerowych stóp procentowych. Także to na ten moment to jest interpretowane pozytywnie i obawy czy związane z walutowymi kredytami hipotecznymi na ten moment tego nie widać po ewaluacji, po zachowaniu banków WIG Banki versus Euro Stoxx Banks. To, co też bym zaakcentował, to wydaje się, czy Z mojej perspektywy właśnie podwyżka stóp procentowych czy lepszy sentyment globalny do akcji w regionie powoduje, że właśnie MSCI Hungary, MSCI Węgier czy MSCI Poland zachowują się dobrze, przy czym akurat w tym ujęciu półtorarocznym no, wyraźnie lepiej zachowuje się MSCI naszych południowych sąsiadów, jeżeli chodzi o Polskę, no on przełamuje nastoletni trend spadkowy czy też słabości, a trochę to też wynika z dużo wyraźniejszej słabości MSCI Emerging Markets, a to głównie wynika z niekorzystnych tendencji, jeżeli chodzi o MSCI China, czy pogorszenia sentymentu globalnego do spółek chińskich. I wracając do kwestii lokalnej, czy bardziej być może Państwu bliższej, to zachowanie WIG-u. I tutaj mamy ciekawy układ, bo z jednej strony od kilku sesji WIG ustanawia historyczne maksima, to znaczy bije poprzednie rekordy i to jest, wydaje się, im plus, chociaż to wymagało blisko 14 lat oczekiwania, nawet ponad od lipca 2007 roku. Ale właśnie to, co jest może zastanawiać, to nowe rekordy są bite w środowisku, gdy ten sentyment jest poniżej średniej 10-letniej. I właśnie być może optymista by powiedział, że z jednej strony słaby sentyment i bicie, czy poniżej średniej sentyment i bicie rekordów to jest potencjał do pozytywnego zaskoczenia, poprawy sentymentu i wejścia na wyższe poziomy. No a z drugiej strony pokazuje, że są czynniki strachu czy ryzyka i być może któryś z nich, jeżeli by się zmaterializował, no to tutaj te argumenty za wzrostami mogą być wątłe. Mi raczej jest, przez 2 miesiące raczej podchodziłem, czy bliższe mi były argumenty strony podażowej. Wydawało mi się, że może przeważają czynniki ryzyka za korektą. Ostatnio skłaniam się bardziej do patrzenia na banki europejskie, na WIG banki i widzę potencjał do raczej pozytywnego zaskoczenia. Podsumowując, wyczerpywanie się i widać wyczerpywanie się impetu na osłabienie dolara i dane z rynku pracy tutaj amerykańskiego były argumentem za Umocnieniem dolara to jest czynnik niekorzystny dla walut w regionie, czy dla rynków wschodzących, czy dla surowców, ale to, co warto odnotować, co jest in plus z perspektywy rynku kapitałowego, to malejąca statystyka odnośnie stwierdzonych przypadków COVID-19 w Wielkiej Brytanii. To poprawia sentyment do rynków kapitałowych, chociaż jeżeli chodzi o polską statystykę, to ona jest z jednej strony na niskim czy bardzo niskim poziomie, jeżeli chodzi o liczbę stwierdzonych przypadków, ale z drugiej strony spadające tempo szczepień stanowi czynnik ryzyka, jeżeli chodzi o jesienną statystykę odnośnie COVID-19. To, co wspiera sentyment do WIG-u, czy notowania WIG-u, to mocne zachowanie banków. Tutaj podwyżki, kolejne podwyżki w regionie, na Węgrzech, w Czechach, mocna statystyka powyżej oczekiwań, jeżeli chodzi o inflację konsumencką w Polsce, powoduje, że ten sentyment ma szansę się utrzymać do banków przez nieco dłuższy okres i być może takim argumentem dla strony popytowej jest sygnalizowane rozpoczęcie dyskusji o podwyżkach być może w październiku, a być może w listopadzie tego roku przez Radę Polityki Pieniężnej. Ale właśnie pomimo tego słabego czy umiarkowanego sentymentu poniżej średniej, WIG wchodzi na nowe maksima i to jest taki czynnik trochę konsternacji, czy przypadkiem jednak czynniki ryzyka w krótkim terminie mogą nie przeważyć. Ja na tym po 2 miesiącach rozterek czy obaw o korektę widzę korektę płaską z szansami na jej zakończenie i wybicie górą, a takim to, co będzie robiło różnicę, czy sektor, który może zrobić różnicę, to właśnie zachowanie sektora finansowego. Tym optymistycznym akcentem dziękuję Państwu za uwagę. Jeżeli mielibyście Państwo jakieś uwagi, sugestie, to zapraszam. Do zobaczenia.